Przygotowałam dla Ciebie rozdanie. To pudełko ze słodkościami bez cukru może powędrować właśnie do Ciebie. Wszystko w opisie pod filmem.
Jutro zaczynamy wielkie celebrowanie z całą moją rodziną moich okrągłych urodzin, więc zabieram się za pieczenie tortu dla nich. Trochę się stresuję, bo zawsze piekłam dla siebie i wiecie, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, po prostu coś się wykombinuje, nie muszę tego jeść. A tutaj jest taki mały stres, no bo robię to dla kogoś, ale bardzo się cieszę, bo w końcu mogę zrobić to, co lubię najbardziej, czyli gotować, piec i dzielić się z innymi moimi wypiekami. Oh my gosh, czy mi to wyjdzie? Także trzymajcie za mnie kciuki. Myślę, że to jest maksimum moich możliwości. Ready to go. Jak widzicie, ja już jestem gotowa. Teraz muszę wyciągnąć mojego torta i będę go przewoziła. <laughs> Transport tortu mnie stresuje normalnie.
Oczekiwanie. Oczekiwanie na resztę ekipy.
To jest najlepszy kosz owoców.
Co to zostałaś? Kosz owoców.
Tata zawsze mi dawał taki ananas na Dzień Kobiet, więc ja podejrzewam, że to też jest z okazji Dnia Kobiet. No i jeszcze raz kwiatuszki, dostałam drugie kwiatki.
A.
Super.
<laughs>
Ciebie ze specjalnymi życzeniami.
Papierem filmowe.
Mogę wziąć wszystko.
Przepraszam, że już jem, ale jestem po prostu bardzo głodna. Ja takie duże, takie.
Na sosie winnym z chili, ale ten sos jest z chili. No.
Okej. Tutaj mniej więcej to samo.
To samo.
Tutaj mamy kakao de carne.
A tutaj inne bajerki.
A tutaj inne bajerki, jakieś takie ryby.
Rybki.
A, 100 lat. Niech żyje, żyje nam.
Co? Jak ocena?
5.
Na 10?
<laughs>
No na 10 to 9.
9 na 10. O, to wysoko.
Matka takie dała?
No.
O, matka ma takie literki kupić, takie balony zwane.
I co? Bardzo dobry? Super. Nie tak to miało wyjść. Wczoraj kupiłam sobie serniczek nowojorski w kawiarence bez cukru i będę teraz próbowała. Pierwszy test. Sernik nowojorski z borówkami i różą. Pycha. Łukasz zakupił sobie loda, niestety nie mieli nic bez cukru, ale ja tak i tak miałam dzisiaj serniczka, więc enjoy.
Dzisiaj taki mały jest w ogóle.
A my właśnie się zbieramy na kawę, bo mam bardzo ogromną ochotę na kawę.
5.
Przyszedł czas na obiad, kolację, jako że zjadłam tylko śniadanie, serniczek i kawę. Teraz sobie zrobię coś takiego lekkiego, nie jestem jakoś super ekstra głodna i kupiłam sobie wczoraj oscypki, więc sobie je podgrzeję i zjem z sałatką. Taka moja wizja na ten dzisiejszy posiłek. Pieczony oscypek z sałatką. Nie wiem, czy to jest właściwe połączenie, ale mam na takie coś bardzo ochotę. Połączenie sałatki z grillowanym oscypkiem jest przepyszne. Klasyczna, można powiedzieć taka a la grecka sałatka i oscypek na ciepło. Wow. Na podwieczorek biorę sobie mandarynki, by było na tyle w ciągu dnia z tego co jem, tak mi się wydaje, już nic nie będę jadła, tylko piła będę herbatki, więc no. Tak kończymy dzień z mandarynkami. Cześć, kolejny dzień, kolejne opportunities. Także ja sobie zrobiłam śniadanko pyszne, zdrowe i zrobiłam sobie takiego jednego tosta. Podpieczony chlebek z twarożkiem i warzywami. I tutaj jeszcze jakby mi nie starczyło, to mam odrobinę twarożku, więc idę zajadać. W ogóle to natchnęła mnie taka refleksja, że aby być szczęśliwym w życiu, trzeba doceniać każdą chwilę, tak naprawdę każdą malutką chwilę. Być szczęśliwym i wdzięcznym za to, co się ma, co się posiada, ale tak naprawdę nigdy usatysfakcjonowanym, bo ten brak satysfakcji powoduje, że czytasz więcej, uczysz się więcej, chcesz być więcej, po prostu chcesz doświadczyć tego życia więcej, a co za tym idzie, rozwijasz się i o to chodzi w naszym życiu, żeby się rozwijać, ciągle iść do góry, żeby mieć właśnie więcej wiedzy, więcej doświadczenia, bo po to tu jesteśmy na tej ziemi, by doświadczać tego życia. I właśnie wiele osób zapomina o tym w tym takim doświadczaniu i rozwoju, aby być już wdzięcznym za to, co się ma teraz i szczęśliwym, bo połączenie tych dwóch składników da bardzo fajne kombo, bo ty już będziesz szczęśliwą osobą z tym, co posiadasz. Zawsze znajdzie się coś, za co możesz być wdzięczny w swoim życiu. Nawet jeżeli jeszcze nie jesteś w tym miejscu, w którym chcesz być, zawsze możesz być wdzięczny za drobnostki, które są gdzieś wokół ciebie. Także bądźmy wdzięczni, szczęśliwi za to, gdzie jesteśmy, za to, co posiadamy. Dzisiaj na obiad rodzice przygotowali krokiety, sałatkę. Mama teraz jest u lekarza, a ja sobie tutaj zrobię krokiety, bo już jestem głodna, więc jest czas, która to już jest godzina 14. No, a jadłam tylko śniadanie o 10, więc czas na obiadek.
Właśnie przygotowałam sobie młody jęczmień do picia. On zawiera w sobie bardzo dużo chlorofilu i ma ogromne właściwości korzystne dla naszego organizmu i ma dużo witamin. I już Wam przeczytam, co on tutaj ma. Witaminy z grupy B, C, E, K, beta-karoten, czyli prowitamina witaminy A, żelazo, cynk, wapń, magnez, selen, potas, krzem, aminokwasy i błonnik. Także na zdrówko.
No jeszcze można posypać.
Może nie ciepło, ale dość przyjemnie. Tutaj własnej roboty lody, które zrobiła mama, tak zwane lody śnieżki i to są lody o smaku stracciatelli, czyli waniliowe z czekoladą. Coś przepysznego, oczywiście na ksylitolu. Także idę zajadać. Ale pyszne.
Lody babki.
Zdrówko. Cyk. <laughs>